Cześć, siemano, ja jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z Lokarowic. Słuchajcie, stało się coś chyba ważnego. Wchodzę sobie tutaj do mojego domku i patrzcie, co jest nad moim łóżeczkiem. Przyjdź pod wieżę Griz. Jak Griz mnie woła pod swoją wieżę, to naprawdę musi dziać się coś poważnego, bo zawsze jak przychodzę, to on narzeka. Za każdym jednym razem on narzeka. Ale zanim jeszcze się wybierzemy pod tą wieżę, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na zarówno mojego, jak i Griza Instagrama. Macie obydwa w opisie, więc wpadnijcie, zostawcie tam followka. No i będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Tak w sumie to chciałem tu jakieś miąsko. Masz, masz Diego, zjedz sobie, bo ty, dawno cię nie karmiłem, bardzo długo cię nie karmiłem, więc najedz się, będzie ci lepiej. A my idziemy zobaczyć, co tam chciał ten nasz stary Maruda, bo w sumie naprawdę się zastanawiam, co mogłoby go przekonać do tego, żeby mnie wołać pod wieżę. Zawsze jak przychodzę, to jest, a ty tu czego? E, idź sobie, albo w ogóle nie wiem, albo mnie zrzuca z tego klifu. Znaczy klifu? Nie wiem, czy można to nazwać klifem. No po prostu, po, po, nie potrafię mówić. Po prostu z, z tutaj tego terenu, który swoją drogą ostatnio... O, to jest ważne, ważne, ważne. Okej, raz by wystarczyło, ale dobra, Griz się chyba upewnia, czy potrafię czytać, bo no, nieważne. Znaczy, no, no ważne, ale bez znaczenia. A, dobra, wiecie, o co chodzi. Generalnie to tutaj możecie ocenić w komentarzach, jak mi poszło zabudowywanie tutaj tej dziury, bo wydaje mi się, że poszło mi spoko. Mogło być lepiej, ale skończyły mi się te bloczki, Griz mi nic nie dał dużo, a potem gdzieś zniknął i... No, i, i musiałem działać z tym, co mam, ale no, chyba wyszło spoko, nie? Chyba wyszło spoko, dobra. To, to sobie rozwalimy i zobaczymy, co jest takie ważne. A, książka. Książka jest taka ważna, no super, książka jest ważna, dobra, zobaczmy tą ważną książkę. Mamy... Czekaj, co? Mamy bardzo poważne zadanie do wykonania i tym razem to nie żart, chociaż niedługo będę musiał cię wysłać po dostawę sarninki. E, spadła po żadną sarninkę więcej nie popylam, bo... No mam tego dość, no kurczę, co ja jestem? Dostawca żarcia? Nie wiem, idź se zapoluj, albo wyślij jakiegoś sługa, albo Arawosa, cokolwiek. Ja po sarninkę nie popylam. Dobra, ale to kiedy indziej? Ja, to, a to, a to nigdy, dobra, to nigdy, tak, to się dogadaliśmy, to nigdy. E, o szczegółach opowiem ci, jak wrócę, ale czeka nas bardzo trudna walka z przeciwnikiem, jakiego dotąd nie widziałeś. E, bardzo trudna walka z przeciwnikiem, którego dotąd nie widziałem? Co? W sensie, mam na myśli drugiego siebie, bo w sumie nigdy go nie widziałem, ale... Hmm. Twoje zadanie na dziś to przygotować się porządnie do tej walki. Kiedy wrócę, opowiem ci, z czym się mierzymy. Kurczę, ale on mówi, jakby to było coś nowego, nie? Jakby to nie, nie był ten drugi Griz. Aha, P S, spróbuj tylko zrobić coś głupiego. A bo ja kiedyś zrobiłem coś głupie. Dobra, wiecie co? Yy, nie odpowiadajcie tego, nie odpowiadajcie na to, nie odpowiadajcie na to. Coś tu zahaczyłem, nieważne. Nie odpowiadajcie na to. Ja nigdy nic głupiego nie zrobiłem, dobrze. To, to odłożymy. Yy, to w sumie, o, ja wiem, co zrobimy. Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie taką tabliczkę i damy tutaj... Yy, o, wiem. Yy, przeczytane, przeczytane, przeczytane i przeczytane.
Proszę, Griz będzie wiedział, że to przeczytałem. To fajnie lata. E, ale dobra, bo skoro on mówi, jakby to było jakieś nowe zagrożenie, więc trzeba się będzie przygotować konkretnie. Nam się robi noc. Czy ja w ogóle... Nie, myślałem przez chwilę, że mam widzenie w ciemności, bo tak strasznie jasne jest, ale nieważne, ale nie... Czy mamy elytry przy sobie? Y... Co to było? Yy... Okej, nie wiem, co to był za pisk, nie wiem, jak to nazwać. Trochę to było creepy. To było <laughs> trochę creepy, ale okej. Ja skoczę sobie do domku się przespać, żeby... Ała. Żeby tutaj nic mnie nie zjadło i zaraz się zabierzemy za te przygotowania. Cze- cześć Diego, cześć, cześć. To w sumie też mogę rozwalić. Yy, o, dobra. Ja się wyspałem sobie, zjem na śniadanie kotlecika. Idziemy jeszcze dać kotlecika dla Diego, żeby też chłopak głodny nie był, bo no Diego nie może być głodny. Yy, dobrze. Od czego by tu w sumie zacząć przygotowania? Zbroja jest dość konkretna i ma w sobie mending, więc nie muszę jej naprawiać. Yy, nie wiem, w sumie myślę, za co się zabrać. Na pewno sobie chcę zrobić jakieś potki. Na pewno by się przydały i w sumie najlepiej byłoby mieć regenerację. To czy ja mam z czego ją zrobić? To jest dobre pytanie. To jest naprawdę bardzo dobre pytanie. Siema, Grzesiu. Słuchaj, ja tu tylko do siebie, nie przejmuj się. No. Yy, mam trochę... Okej, tu jest jakaś regeneracja jeszcze. Mam trochę tych Westgasta od Arabosa, więc sobie to wykorzystam. Czy ja mam butelki? Mam dwie butelki, to jest mało, to jest bardzo mało. Yy, dobrze, nawrzucam sobie to tu. Co my tu mamy? Yy, aha, tu też jest zwykła butelka wody, dobra. Zrobimy to tak, żeby jak najmniejszym kosztem zrobić jak najwięcej eliksiru, więc będziemy naprawdę uważać. Yy, wezmę sobie to i w sumie na razie sobie tylko jedną łzę wezmę, bo pójdę jeszcze sobie zrobić porządek na szybko w ekwipunku. Yy, ale to, to za chwilę, dobra. To, to niech się zrobi, a ja szybko się przejdę wywalić jakiś syf z ekwipunku, żeby, żeby móc sensownie jakoś te potki zrobić. Nie wiem, jakie jeszcze by się mi przydały. Na pewno by się przydała regeneracja, ta wiecie, to, to co, co od razu oddaje serduszka, a nie co przyspiesza ich pojawianie się, tylko nie wiem, jak to się robi. Bo mnie nikt tego nie, nie nauczył i no trochę przypał, trochę przypał, nie, nie ukrywam, że trochę przypał. Dobra, wiecie co, wrzucimy wszystko byle jak, naprawdę. Byleby tylko zrobić sobie, w sumie łuk to się może przydać, więc sobie go zostawię. W sumie przydałoby się go zenchantować. Był gdzieś, no to, to akurat zostawię tak. Był gdzieś enchant, więc w sumie mam dość wysoki level. Przejdę się zaraz zobaczyć. To, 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 dobra, to zostaje, to zostaje. Czy ja mam jakiś lapis? To jest bardzo dobre pytanie. Czy ja mam jakikolwiek lapis? O, mam, dobra, mam. Nie ma tragedii, nie ma tragedii, jest git. Mam tylko nadzieję, że ten enchant dalej stoi i że nikt go nie burzył. Wydaje mi się, że był tam, więc się przejdziemy. Spróbujemy jakiś fajny łuk trafić. On jest, on jest naprawiony, dobra, czyli, czyli nie jest źle, nie jest źle, dobrze, enchant stoi. Wrzucimy i wrzucimy to. Kurczę, unbreaking, tak... E, e. A elytry się da? Nie, elytry się nie da, ale kurczę, unbreaking? E, a poproszę coś innego.
Eee, Okej, to tak średnio mi się podoba, no. No dobra, no unbreaking, no zwykły unbreaking, no to lipa straszna, szczerze, lipa straszna. No, po, oddajcie mi strzał. Gdzie jest ta strzał? A, mam ją. No lipa straszna, no kurczę, myślałem, że coś fajnego wyleci, a tu... No, unbreaking na łuku, który i tak mogę sobie naprawić praktycznie bez większych kosztów, bo... No bo łuk to... no. Hmm, wiecie co, zobaczę czy... Wezmę sobie kuszę, wezmę sobie na pewno więcej strzał. W sumie dużo więcej strzał sobie wezmę i spróbujemy jeszcze raz, bo, bo nie podoba mi się ten enchant. Walić ten łuk jest do kitu, jest do kitu, naprawdę, jest masakrycznie słaby. Hmm, tu gdzieś miałem jeszcze jeden patyk, tu miałem patyk, to idealnie, tam był yy, nie enchant, tylko crafting. Yy, chociaż w sumie też jest tutaj, więc sobie zrobimy, proszę, pyk, pyk, piękny łuczek sobie zrobimy. I spróbujemy jeszcze raz, bo, bo no nie będziemy się, kurczę, rzucać na nie wiadomo jak potężnego przeciwnika z jakimś łukiem unbreaking. Nie, no, wiecie, no tak średnio, to średnio, bardzo średnio. O, Power dwa, to, to już mi się bardziej podoba, to już jest, to już jest lepsze. Dobrze, i tu mamy piercing. Nie wiem, co to robi, ale sobie to zenchantuję. Nie, nie mam pojęcia, jak działa ten enchant, ale wyrąbane tak szczerze i no. I, i fajnie, mamy jakiś konkretniejszy ten łuk. Idę sobie tylko to odłożyć i zaraz pójdziemy przygotować y, sobie y, więcej potek, których w sumie będę potrzebował piasku. Czy ja mam gdzieś piasek, żeby go sobie... No, sandstone. Sandstone to ja sobie mogę... No. To, to ja sobie mogę, nie wiem, kurczę, w domku postawić. Mam dwa piasku, więc będzie trzeba go skombinować więcej. Będzie trzeba go skombinować. Myślę tylko skąd. Myślę tylko skąd, bo tam nie chcę tej plaży niszczyć, takiej ładnej przy wiosce jest, więc tak średnio chcę ją rozkopywać. Potem się, nie wiem, może gdzieś wybiorę po więcej piasku, jak mi zabraknie, ale, ale to, to za chwilę. Dorzućmy tą łezkę tutaj i niech się zrobi. Yy, zastanawiam się jeszcze w sumie nad jednym. O, siła. Siła się akurat przyda. Tu jest jedna regeneracja, to spoko. Tu jest jedna butelka wody. Tu jest niewidzialność. I wiecie co? Niewidzialność w sumie w walce się nie przyda, więc ja zrobię taki trik. Patrzcie, wypiję sobie to. No, będę sobie niewidzialny, ale, ale trudno. Ale będę sobie niewidzialny. Ale zrobię sobie trzy wolne buteleczki, więc y, widzicie, no I Q trzysta Place, mam trzy buteleczki wody, które sobie tutaj, boże, e, pyk, proszę, wpakuję. Y, mam teraz niewidzialną łapkę, ale, ale to bez znaczenia. Dobra, tu się zrobiła regeneracja, więc sobie odłożę tutaj, żeby być przygotowanym na pewno. Y, mam ich... Kurczę, je się dało jakoś wzmocnić. I wydaje mi się, że wy mi pisaliście, że redstone'em to się robi. Sprawdzimy, czy, czy mieliście rację. Sprawdzimy, sprawdzimy, czy to się robi e, redstone'em. I, I coś się robi, coś się robi, więc chyba jest git, chyba powinno to wyjść. Y, tu miałem zrobić... Y, w sumie myślę co?
Przydałaby mi się potka siły, ale z czego się robiło potkę siły? Kurczę, on teraz rozkminę. Z tego? Chyba z tego się robiło. Z tego, co mnie Arabos ostatnio uczył. Wydaje mi się, że to było to, więc dorzućmy to i, i zobaczymy, co to da. A tu, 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 tu. Regeneracja, to jest chyba dłuższa regeneracja, bo tu jest czterdzieści pięć sekund, a tu... A jak się robiło regenerację dwa? Hmm. Kurczę. No by się naprawdę przydała. A może to się glowstone'em robiło? Moment, czy ja mogę teraz w ogóle dorzucić do tego glowstone? Tu jest. E, mogę? Nie, teraz już nie mogę. Teraz po prostu jest wydłużony efekt. E, dobra, wrzucę tą regenerację w sumie tutaj. E, I co chcę zrobić, to sprawdzić na tej, czy, czy tym ona się wzmocni. Coś się dzieje, czyli jest git. E, dobra, tu wydaje mi się, że to był glowstone. Na pewno to nie był redstone, więc sobie zrobimy tutaj yy, też to, bo wydaje mi się, że to był właśnie glowstone, ale, ale, ale zaraz się dowiemy tego. No, wy, wykończ się, zrób się do końca. Jest regeneracja dwa, czyli jest git, jest git. Jest trochę krótko, ale jest git, bo jest regeneracja dwa i tu jest też siła dwa. Czyli no plus sześć ataku, no to no ten miecz ma dziesięć, no to kurczę, prawie połowa miecza od Griza, więc mega, naprawdę dużo. Tu jest zwykła siła, którą sobie chyba też wzmocnię. W ogóle jak to jest? Tu trwa minutę trzydzieści, tu trwa trzy minuty, ale... Aha, czyli działa połowę krócej, ale połowę mocniej, ale dobra. Chyba będzie okej. Mamy trochę potek na siłę, trochę potek regeneracji, plus przygotowane bronie, więc myślę, że... O, nie, niewidzialny ja sobie tu stoi. Więc myślę, że jest w miarę spoko. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i w następnym mam nadzieję, że się dowiemy, jakie zagrożenie tak naprawdę na nas czyha. Dzięki, że oglądaliście. Jeszcze raz zapraszam was na Instagrama mojego oraz Griza. Wszystko macie w opisie. Trzymajcie się, na razie i cześć. Hej!